Rzeczywiście doświadczamy, słyszymy, jak wielu młodych narzeka, pragnąc, tęskniąc za bliskością swoich rodziców, za czasem, który chcieliby, by im poświęcili, za prawdziwą, szczerą rozmową, zaufaniem. Doświadczamy i słyszymy, jak wielu dzieciom brakuje zainteresowania, czułości, miłości. Nieraz pewnie usłyszeliśmy, jak wielu świeckim brakuje miłosiernych duszpasterzy, a duszpasterzom, proboszczowi zaangażowanych świeckich. Jak wielokrotnie żonie brakuje bliskości męża, a mężowi żony. Jak uczniowie pragną nauczyciela, który jest, który będzie dla nich autorytetem, a nauczycielowi słuchających uczniów. Nieraz politycy narzekają na siebie, my na polityków. Coraz częściej mamy dosyć nawet samych siebie. Narzekamy na pracodawców, lekarza, policję. Narzekamy, narzekamy. A narzekając, zamykamy się jedni na drugich, budując coraz wyższe mury obojętności.
Tego niestety doświadczamy. Dziś pragniemy wnieść w te miejsca, gdzie brakuje miłości. Pragniemy wnieść w te miejsca, gdzie zapanowała ciemność braku wrażliwości, gdzie przestaliśmy widzieć, słyszeć, kochać. Pragniemy wnieść światło. Światło niezwykłe, bo zapalone w miejscu narodzenia Jezusa Chrystusa, w grocie w Betlejem. Światło, które ma nieść nam pokój. Harcerze niosą je na cały świat. W tym roku pod hasłem Zauważ człowieka. Hasłem tak krótkim, a tak wymownym, a tak bardzo odpowiadającym na wszelkie tęsknoty naszego serca. Zauważ człowieka. Ten dzisiejszy fragment Ewangelii, który przed chwilą usłyszeliśmy, to spotkanie Maryi z Elżbietą, to jest właśnie przykład, wzór tego, co znaczy zauważyć człowieka. Maryja, idąc do Elżbiety, czyni to, jak podkreśla Ewangelia w pierwszym zdaniu, z pośpiechem. Nie ociąga się, nie odkłada tego na później, ale z pośpiechem spieszy z gestem miłosierdzia, ze służbą Elżbiety, Elżbiecie, co w tym najważniejsze niesie pod sercem już poczętego Jezusa. Nie idzie więc sama. Wybrała się i poszła z pośpiechem, by zanieść miłość.
Chciałem tylko bardzo serdecznie podziękować za to, że harcerze, tak wierni tradycji, na ręce pana komendanta składam te serdeczne podziękowania, przynoszą w dniu dzisiejszym światło betlejemskie do katedry gnieźnieńskiej, a z niej możemy je zabrać do naszych domów. Dziękuję wszystkim drużynowym, którzy odebrali też z rąk pana komendanta to światło i nieść będą teraz w różne przestrzenie naszego życia, zauważając w nich człowieka. Święty Jan Apostoł napisał: nie możesz kochać Boga, którego nie widzisz, nie kochając najpierw tego, którego widzisz.
Więc jest też taka droga do Pana Boga, która prowadzi poprzez dostrzeżenie drugiego człowieka. Wszystkim więc, którzy rozświetlają betlejemskim światłem tę właśnie drogę do człowieka i do Pana Boga, niech On sam błogosławi. Drogim harcerzom pragnę życzyć na nadchodzące święta Bożego Narodzenia wszelkiej Bożej łaski, a także radości, która płynie od Chrystusa, który nas zauważył w swojej miłości i tą miłością nas ogarnął. Dziękuję za tą pamięć, za zauważenie człowieka, który się urodził wczoraj, ale przed kilkudziesięcioma laty. Natomiast bardzo was proszę, byście nie tyle o mnie pamiętali, co o moich rodzicach, bo to z ich miłości po prostu jestem. I taki dzień wspomnienia moich urodzin zawsze kieruję myśli ku mojej mamie i ku mojemu tacie, dziękując za przekazany od Boga dar życia. Niech nam wszystkim Pan Bóg błogosławi na tym ostatnim etapie, tak jak modlimy się w ostatnim etapie do świąt Bożego Narodzenia, tak jak modlimy się w prefacji, aby zastał nas, czuwających na modlitwie i pełnych wdzięczności.